Wygląda taki romans, kilka chwil, ile to już lat, prawdy o nas.
Co łączy Sylwię Grzeszczak z Ostrzeszowem? Jak się okazuje, nie tylko odwołany z powodu pandemii koncert mający uświetnić Dni Ziemi Ostrzeszowskiej. W ostatni poniedziałek ta bardzo popularna i ceniona wokalistka gościła w naszym mieście, ale bynajmniej nie po to, by dla kogoś zaśpiewać, ale by zainaugurować swój kolejny wspólny muzyczno-plastyczny projekt z Szymonem Chwaliszem. Była to też doskonała okazja do zapytania o poprzednie.
Bo to nie tylko fortepiano, ale wcześniej robiłem projekty koszulek Sylwii, okładkę do singla, jakieś prezenty rodzinne nawet, pamiętam.
Dokładnie. Tak, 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 tak. No jakieś takie różne właśnie e, prywatne <laughs> sytuacje.
Także, także no,
Tym, co odbiło się jednak najszerszym echem, są bez wątpienia fortepiany ozdobione malowidłami Szymona Chwalisza, które można było podziwiać podczas kilku wielkich muzycznych wydarzeń.
tak ostro ruszyliśmy z fortepianami w wakacje.
Ostro, ostro, tak. No to był każdy właściwie festiwal.
I powstało ich pięć w sumie? Pięć chyba.
Mogło tak być.
No.
Już nie liczyłam, bo tempo było naprawdę zniewalające. <laughs>
Tak, dużo tego się, dużo tego było i dużo się działo.
Tak. Tak naprawdę, no jak się pojawia jakiś pomysł, to ja natychmiast po prostu no proszę Szymona o to, czy jest w stanie w ogóle coś takiego stworzyć, no bo ja tego jest, nie jestem w stanie sama swoimi rękoma stworzyć i, i, i oczywiście no, są ludzie tacy jak właśnie Szymon zdolni do tego, żeby po prostu e, powstał taki instrument piękny i, i, i tutaj no, <laughs> brawa się należą za, naprawdę za przygotowanie w takim tempie. Ja jestem w szoku, no bo, no bo naprawdę to było na najwyższych gdzieś tam takich lotach.
Często to jest też tak, że jakby wzór tego fortepianu jest narzucony troszkę przez imprezę, którą gra Sylwia, no bo tak jak był w Uniejowie Festiwal Ziemi i to było wszystko związane z ekologią i tam robiłem fortepian, który był z takim mchem specjalnym domalowywany.
No to jest chyba mój najbardziej ukochany.
Tak, mój, mój chyba też ulubiony i, i to właśnie często te imprezy jakby nakręcają nasze pomysły i te wzory, więc na Sopot pamiętam było pianino bardzo kolorowe, takie wymowne z taką twarzą, tak, hasła, prawda o nas, tak.
Tak, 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 tak. Tak, hasła, prawda o nas, super, to było świetne.
Więc no teraz zobaczymy, co dalej wyjdzie i co Sylwia nagra nowego, może pod jakiś nowy utwór coś zrobimy, zobaczymy.
<laughs> Zobaczymy, no to też, to też chyba nie jest coś takiego, że, że my się ciśniemy o to, tylko, tylko to po prostu na spontanie powstaje i, i, i to jest chyba najfajniejsze wtedy.
Samo wychodzi.
Szczegółów najnowszego przedsięwzięcia duetu Grzeszczak-Chwalisz na razie ujawnić nie możemy. Wszystko okaże się w najbliższą sobotę wieczorem podczas finału dwunastej edycji The Voice of Poland. Wtedy też na naszym portalu pojawi się niespodzianka dla wszystkich fanów tego programu, Sylwii Grzeszczak i Szymona Chwalisza. Zapraszamy więc przed telewizory i monitory.